W tym filmie pokażę Ci, jak przeszukiwać zbiory liczb, by znaleźć tą właściwą na przykładzie rzucania kostką do gry. Zasymulujemy rzut 6 razy kostką do gry i spróbujemy znaleźć, napisać algorytm, aby znaleźć, czy padła tam szóstka, czy też nie. Więc na początek sugeruję, żebyś zawsze zmienił sobie albo zmieniła nazwę tutaj projektu, żeby jak będziesz mieć dużo projektów, żeby się w nich nie pogubić. No i też tutaj ja to szybciutko sobie znajdę jakąś postać, żeby nie był zawsze ten kod, to też ułatwia troszeczkę później pracę, bo jak mamy dużo projektów, to nie wszystkie wyglądają tak samo, więc szybko tutaj dodam jakąś postać tego chociażby psa. On jest gdzieś w kosmosie, więc też tutaj jakąś kosmiczną planszę. OK, mam. No i jak ma wyglądać ta gra? Więc na początku stworzymy listę wylosowanych 6 rzutów kostką, a następnie po kliknięciu naszą postać, ona powie, czy ta szóstka była w tym zbiorze liczb, czy też nie była. Więc aby stworzyć listę wylosowanych liczb, musimy stworzyć ją tutaj w zmiennej kategorii zmienne. Klikam stwórz listę, no i nazwę ją wylosowanych liczb. Klikam OK. Ona się tutaj już wygenerowała, na razie jest pusta. Też będzie mi potrzebna zmienna, w którą będę przeszukiwał tą listę. Taka zmienna pomocnicza, dzięki której będę mógł się dostawać do poszczególnych elementów tutaj tej listy. Więc tutaj też sobie stworzę właśnie taką zmienną, nazwę ją no na przykład numer rzutu. OK. Stworzyła się, ona jest zerem na razie. No i teraz co ma się dziać tutaj w tym skrypcie, więc zacznę od zielonej flagi. Następnie nasza postać powie, że rzuci 6 razy kostką. Rzucę 6 razy kostką.
Ten komunikat będzie wyświetlał się przez 2 sekundy, a następnie algorytm, który utworzymy, będzie symulował rzut tej kostki 6 razy, więc żeby coś zasymulować 6 razy, skorzystam z pętli powtórz. No i wpiszę, że ma się to powtórzyć nie 10, jak jest domyślnie, tylko 6 razy. I teraz będę wypełniał tą listę moich wylosowanych liczb wartościami jest od 1 do 6, dlatego że na kostce gry mamy właśnie takie wartości od jednego oczka do 6 maksymalnie. Więc przejdę teraz do zmiennych i tutaj mam dodaj, taki wpis dodaj obiekt do listy wylosowanych liczb. Więc jeżeli tutaj coś wpiszę, to on się wypełni tutaj do tej listy. Zobacz, jak tutaj sobie jest obiekt, nacisnę teraz zieloną flagę, to 6 razy wpisał mi nazwę tutaj obiekt, czyli tą. Teraz zobacz jeszcze, uwaga, jeżeli nacisnę drugi raz zieloną flagę, to co się stanie? 2 sekundy czekam na komunikat i dopisało się znowu 6 liczb kolejnych, czyli już mam ich tutaj 12. Ja bym chciał, żeby za każdym razem, jak nacisnę zieloną flagę, tak, teraz kolejny raz dodam i będzie teraz już 18, tak? A chciałbym, żeby za każdym razem, kiedy nacisnę zieloną flagę, żeby ta lista się kasowała. Więc jeszcze muszę o to zadbać. I tutaj z opcji dostępnych, tu zmiennych, wyszukuję usuń wszystko z lista wylosowanych liczb i umieszczam to na samym początku. Czyli zawsze jak nacisnę zieloną flagę, najpierw to się kasuje całość i dopiero będą się dodawać tutaj kolejny raz liczby. Ale ja rzecz jasna nie chcę, żeby tutaj były napis w każdym losowaniu obiekt, tylko chcę, żeby to było jakaś wylosowana wartość od 1 do 6. Więc w tym miejscu wyrażeń umieszczam bloczek losuj od 1 do 6, czyli tyle, ile mamy oczek na kostce. No i teraz już powinno to mi działać, czyli naciskam i już się losuje 2, 6, 4, 1, 3, 1. Takie oczka się wylosowały. Jeszcze raz. Wylosują się 2, 1, 6, 5, 6. Bardzo podobne się wylosowały. Teraz znowu 6, 4, 6, więc jak widzisz, dobrze to się losuje. I teraz umieścimy, jak już się to wylosowało w naszą lista się wypełniła wylosowanymi wartościami, no to teraz nasza postać wyświetli komunikat na końcu przez 2 sekundy. Kliknij mnie, A sprawdzę, czy została losowana szóstka. No i jak już on to powie, ten skrypt, to ten skrypt zielonej flagi zakończymy, więc umieszczam tutaj zatrzymaj ten skrypt, czyli on się kończy już w tym miejscu, gdzie powie, już każda aktywność cała się kończy tego skryptu. I teraz, jak tutaj widzisz, zasugerowaliśmy, że kiedy kliknij mnie, a sprawdzę, czy została wlosowana szóstka, więc no, sugerujemy użytkownikowi, żeby nacisnął tego ludzika, naszą postać, i ona ma teraz sprawdzić i nam powiedzieć, czy jest ta szóstka, czy jej nie ma. Więc ze zdarzeń muszę wybrać, kiedy duszek został kliknięty, żeby to się wszystko tutaj wydarzyło. I co muszę zrobić? Teraz musimy przeszukać tą tutaj listę. Więc utworzyliśmy zmienną, która nazywa się numer rzutu. W podręczniku, bo ta lekcja, ten film bazuje na podręczniku WSiP-u do klasy szóstej szkoły podstawowej. I w podręczniku tym przy lekcji Szukaj, znajdź szóstkę jest zmienna, którą teraz mówię, ona się nazywa numer. Ja ją zmieniłem, nazywa się numer rzutu, dlatego że tak mi się wydaje, że jest to bardziej logiczne. I teraz co ma się dziać? Więc musimy sobie przeszukać te elementy. Zobacz, że ta lista ma, każdy element jest numerowany, czyli to jest numer 1, numer 2, 3, 4, 5, 6. Każdy jest numerowanym elementem i stworzyłem tutaj zmienną numer rzutu, umieszczam teraz tutaj, która będzie nam tą zmienną pomocniczą, żebyśmy mogli się dostać do każdego z tych elementów. Czyli na początku, ja to najpierw napiszę tak, jak jest w podręczniku, później troszeczkę zmodyfikuję, bo wydaje mi się, że to jest lepsze rozwiązanie. Natomiast tak jak w podręczniku, że ustawiamy na początku pierwszy rzut na 1, czyli ustawiamy, że przeszukujemy tą wartość. I teraz co będzie się działo? Chcemy przeszukać każdą listę 6 razy, bo mamy 6 rzutów. Jeżeli by było tych rzutów tutaj na przykład 10, to tutaj też byśmy przeszukiwali 10 razy, tak? 10 razy tą listę. Jeżeli chcielibyśmy zasymulować rzut kostką 250 razy, to musiałbym tutaj powtórzyć 250 razy, żeby się stworzyła lista 250 wpisów. I też teraz chcę przeszukać tą listę, więc muszę użyć znowu pętli, że teraz po kliknięciu naszego duszka To on przeszuka tą listę tyle razy, ile było rzutów, więc jeżeli było 6 razy symulowaliśmy rzut, no to 6 razy będzie on sprawdzał, co tam się wydarzyło. I teraz, co ma się stać? Jeżeli gdziekolwiek w tym tutaj wylosowanych liczbach padnie szóstka, to nasza postać ma powiedzieć jest szóstka i od razu zatrzymać ten cały skrypt. Już więcej nic się nie stanie, zatrzymuję. Mówi jest szóstka i koniec jest tego programu, kończymy go. Więc szukam tutaj z kontroli warunku, bo warunkiem jest znalezienie szóstki. Więc szukam, jeżeli, no i teraz co? Jeżeli któryś z tych wpisów równa się 6, to kończymy skrypt. Więc z wyrażeń wybieram równość. Jeżeli ta wartość, która jest z nich, równa się 6, to co ma się dziać? Oj, przepraszam, tutaj to miało być oczywiście. To co ma się dziać? Ma nasz duszek powiedzieć, jest szóstka. Jest szóstka i kończymy skrypt. Zatrzymujemy ten skrypt, czyli program się kończy. Ale tu jest, nie ma najważniejszej rzeczy, czyli kiedy ma tutaj on to powiedzieć. Tu musimy wpisać warunek, że jeżeli coś tam jest równe 6, a co jest konkretnie? No wartość tej tablicy, tutaj tego listy scratchu zwanej, tak? Czyli listy, czyli tutaj sobie sprawdzamy. Więc ze zmiennych wyszukuję tutaj opcję jak element. Element pierwszy z listy wylosowanych liczb, czyli to jest ten. Jeżeli bym wpisał tutaj, że element szósty, to bym szukał tej wartości. Jeżeli wpiszę tutaj czwarty, to znaczy, że szukam tej wartości. No i to sobie wrzucam. I co się teraz dzieje, jak tu wpisałem 4? On 6 razy powtórzy wyszukiwanie dokładnie w tym polu czwartym. Tak? No bo tu jest wpisane tak na stałe 4, więc on 6 razy, bo mam pętlę 6 razy, on 6 razy sprawdzi, czy w tym elemencie czwartym jest szóstka. Tak? Czyli to nie zadziała tak, jak chcemy. Jeżeli tutaj w tym elemencie czwartym faktycznie byłaby szóstka, no to by powiedział, że jest szóstka. Natomiast jeżeli będzie w pierwszym, tak jak tutaj, w drugim, w trzecim, w piątym i szóstym, no to już nam nie powie, więc to jest źle zrobione. Musimy tutaj sobie zmieniać tą wartość za każdym razem, gdy tą pętlą obracamy. Więc muszę korzystać tutaj z tej mojej zmiennej pomocniczej numer rzutu, która jakby jest odniesieniem tutaj. Ten numer rzutu to jest ta jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Więc umieszczam sobie, że jeżeli ten numer rzutu jest równy liczbie wylosowanej tutaj, tej liczbie 6, no to zmieniamy to na szóstkę. Ale co się dzieje? Tutaj cały czas To nie będzie działać jeszcze poprawnie. Dlaczego? Dlatego, że my ten numer rzutu, on jest tu i on cały czas jest ustawiony na 1. My znowu 6 razy sobie sprawdzimy, korzystając z tej zmiennej numer rzutu, ale ona jest cały czas taka sama, czyli cały czas jest jedynką. Więc musimy też zadbać, żeby za każdym obrotem tej pętli ten numer się zwiększył. Więc korzystam z bloczku zmień i tutaj, gdzie mam powtórz pętlę, warunek i pod tym warunkiem w pętli tutaj powtórz. Ważne, żeby tego nie umieścić w jeżeli, bo to wtedy tylko by zadziałało wtedy, gdy to by było szóstką, ta wartość pierwsza elementu, a tego nie chcę, więc to musi być tutaj umieszczone w pętli powtórz pod jeżeli. Jeżeli zmienna, i tu wybieram sobie numer rzutu, zmień numer rzutu o 1, czyli za pierwszym razem jest 1, jak pętla sobie sprawdzi jedyneczkę, to zmieni ją na 2. I teraz znowu pętla sobie sprawdzi, czy jeżeli drugie pole jest szóstką, to mówi jest szóstka i przerywamy. Jeżeli nie jest, no to zmienia sobie na 3 i idzie dalej. Więc zobaczymy, czy to zadziała. Przeładuję tutaj jakiś już skrypt. Naciskam, on od razu napisał jest szóstka, dlatego że ta szóstka jest, on to sprawdza bardzo szybko. Jeżeli są dwie szóstki, to nas o tym nie poinformuje, po prostu powie, że szóstka wypadła. Tak to działa, tak ten skrypt jest skonstruowany. A teraz co się stanie, jeżeli tej szóstki by nie było? Bo w tym przypadku to spróbuję jakoś zasymulować, tylko zmienię sobie tutaj, żebym tyle nie czekał, więc niech on tam sobie powie tak bardzo szybko w ramach testu. O, i teraz jest cały czas szóstka, więc spróbuję wygenerować jakieś tu liczby, gdzie jej nie ma. O, tutaj nie ma jej, więc naciskam i nic się nie dzieje. Dlaczego się nic nie dzieje? Dlatego, że tutaj na skrypt powtórzył się, znaczy ten warunek, cała ta pętla powtórzyła się 6 razy, warunek został sprawdzony za każdym razem, natomiast szóstka nie padła, więc co się dzieje po szóstym razie? Wychodzimy sobie tutaj z tej pętli dalej, a tutaj dalej nic nie mamy. Więc jeżeli teraz wyjdziemy z tej pętli, no to tutaj umieśćmy napis kolejny, żeby on powiedział nam, że tej szóstki nie ma. Więc, o, może ten nie w 2 sekundy, tylko tutaj. Nie ma szóstki. I też zatrzymuję ten skrypt. Kończę mój program już tym komunikatem. No i zobaczmy, czy to działa. Jeszcze raz. Opcja, że jest szóstka, naciskam. Jest faktycznie, napisał, że ona jest. Teraz spróbuję wylosować jeszcze raz jakąś wartość, żeby ta szóstka nie była. O, tutaj nie ma w tej liście szóstki. Naciskam, nie ma szóstki, komunikat.
To wszystko w tym filmie. W następnym pokażę Ci, jak zmodyfikować to, aby poinformował program nas, w którym rzucie nam się udało ją odnaleźć. Może wrzucę jeszcze ten zadanie trzecie z podręcznika, chociaż myślę, że dużo nauczycieli zada to jako zadanie na szóstkę, więc może nie chcę psuć tam zabawy w programistycznej Wam, ale zobaczymy, może wrzucę po jakimś czasie to zadanie, jak zrobić zadanie, żeby kostka się zmieniała w zależności od tego, co jest wylosowane. Też zachęcam do umieszczania w komentarzach swojego skryptu, linku do swoich skryptów z gotowym tym zadaniem, szczególnie z tym losowaniem kostek, jeżeli się komuś uda. Działajcie, programujcie i to wszystko. Cześć!